Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami dzisiaj w nowym filmie, bardzo roztrzepana, upocona, ponieważ pogoda jest okropna i nie daje żyć, ale dzisiaj mam dla Was bardzo, bardzo, bardzo ważny film. Dla mnie przede wszystkim e, będzie to film o maratonie czytelniczym. O maratonie czytelniczym, który współorganizuję razem z Karoliną z Kombuk i jestem z tego powodu naprawdę szczęśliwa. Uwierzcie mi, to jest naprawdę coś dla mnie dużego, ważnego i przede wszystkim coś, co mnie uszczęśliwia. Jest to, będzie to wakacyjny maraton czytelniczy, który będzie trwał od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia, bądź do trzydziestego sierpnia. Nie wiem, ile dni ma sierpień. W każdym razie chodzi o wakacje. Oczywiście to są takie ruchome widełki. Jeśli chcecie, żeby ten maraton czytelniczy trwał dla Was cztery miesiące, niech tyle trwa. Dla nas te dwa miesiące to taka umowna data. I to, czym cały czas tutaj macham, to lista kategorii. Kategorii mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kategorii. Także kategorii mamy sześć. Dwa miesiące da radę, moi drodzy, to zrobić, ale pamiętajcie, tak jak powiedziała Karolina, motyw przewodni tego maratonu to bez spiny. Co będziemy robić w tym filmie? Dzisiaj opowiem Wam o kategoriach oraz pokażę Wam różne propozycje do tych kategorii. W tym filmie nie będzie jeszcze mojego T B R-u. Taki film pojawi się za jakiś czas, prawdopodobnie właśnie pierwszego lipca, ale to jeszcze nie jest pewne. W każdym razie chyba teraz znacie już wszystkie szczegóły. Jeszcze później pogadamy na sam koniec chwilę o sprawach organizacyjnych, a tymczasem przejdźmy do kategorii. Kategoria numer jeden. Książka z motywem podróży, road tripu, przemieszczania się. Czyli każda książka, w której mamy jakiś motyw podróży, gdzie nasi bohaterowie gdzieś po prostu jadą, podróżują, albo są oni cały czas w podróży, albo gdzieś po prostu pojechali, zmienili swoje miejsce pobytu na dłuższy bądź krótszy czas. Specjalnie wybrałam tutaj trzy książki pochodzące zupełnie z różnych światów literackich. E, taka świeżynka zupełnie dla mnie, bo jest to książka, którą dopiero przeczytałam i jest to też propozycja Karoliny, to The City of Ghosts, czyli książka, y, którą właśnie skończyłam czytać i opowiem Wam więcej o niej w najbliższym vlogu czytelniczym. W tej książce nasza główna bohaterka Cassidy y, przemieszcza się razem z rodzicami z Stanów Zjednoczonych, gdzieś tam sobie mieszkała, nie wiem w którym stanie, do Edynburga, gdzie jej rodzice będą kręcić film dokumentalny o nawiedzonych historycznych miejscach. I właśnie tutaj głównym motywem tej książki, oprócz duchów, jest podróż do Edynburga. Druga moja propozycja, jeśli chodzi o podróż, to potraktowanie tego tematu zupełnie z innej perspektywy i chodzi mi tutaj o żonę podróżnika w czasie gdzie mamy po prostu podróże w czasie. Tej książki jeszcze nie przeczytałam, a mam już ją od dawna. Najśmieszniejsze jest, że stoczyłam walkę o to, aby w ogóle tę książkę mieć, bo mam ją w języku angielskim The Time Traveler's Wife, w języku polskim Żona podróżnika w czasie i na motywach tej książki powstał film o Benjaminie Buttonie. Natomiast, no tak jak sama nazwa wskazuje, mamy tutaj podróże w czasie. Trzecia i ostatnia książka, którą pokazuję Wam jako propozycję do tej pierwszej kategorii, to Lśnienie. Tak, Lśnienie, coś zupełnie innego, bo horror. Jest to mój ulubiony tytuł, jeśli chodzi o Stephena Kinga i nie tylko, bo jest to również jedna z moich ulubionych książek. Bardzo cenię sobie e, Lśnienie i historię, która jest właśnie przedstawiona w tej książce, a wszystko, moi drodzy, zaczyna się od bardzo ważnej dla rodziny Torrance'ów podróży. Także pasuje idealnie. Jeśli jeszcze nie czytaliście Lśnienia, to może być to idealna okazja. W każdym razie książka naprawdę zapewnia dreszczyk, jest tajemnicza, nie jest banalna, bo jest to naprawdę bardzo fajny motyw, jeśli chodzi o horror. Serdecznie Wam polecam. Moi kochani, kategoria numer dwa, czyli książka idealna na jeden zachód słońca, czyli inaczej książka, którą przeczytamy po prostu na raz, ewentualnie na dwa razy. I tak naprawdę tutaj propozycji mam wiele, ponieważ możemy sięgnąć po wiele różnych gatunków, rodzajów książek. W pierwszej kolejności pomyślałam sobie o zupełnie krótkiej formie, o po prostu bardzo krótkiej opowieści i chciałam mm, przypomnieć Wam o książce, o której Wam kiedyś mówiłam, którą uwielbiam. Wystarczy być Jerzy, Jerzego Kosińskiego. Jest to książka o człowieku, który znalazł się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i dzięki tylko tym dwóm czynnikom jego życie zmieniło się nie do poznania, a był to taki zupełny no-name i to może sugerować właśnie ta okładka. W każdym razie książka naprawdę genialna, nie mogłam się od niej oderwać i to właśnie byłaby moja pierwsza propozycja do tej kategorii, taka po prostu krótka opowieść. Następnie, moi drodzy, co czyta się szybko, co często czyta się na raz, w naszym wypadku, w przypadku dorosłych czytelników, chodzi tutaj oczywiście o literaturę dla dzieci. Wiecie, że literatura dla dzieci jest dla mnie bardzo ważna, bardzo mi bliska i tutaj też właśnie proponowała Wam bym coś z półki książek przeznaczonych dla młodszego czytelnika, a ja przygotowałam jako taką luźną propozycję nowość od wydawnictwa Nasza Księgarnia, Do mnie z tej ziemi. I tutaj kolejna moja propozycja to po prostu krótka forma opowiadania i pomyślałam sobie o najnowszym zbiorze opowiadań od Jakuba Małeckiego z wydawnictwa S Q N, Historie podniebne. Jest tutaj parę krótkich opowiadań. Nie wiem, czy przeczytamy całą taką książkę na raz podczas jednego zachodu słońca, natomiast na pewno kilka opowiadań uda nam się przeczytać. I jak nie Jakub Małecki, to może coś zupełnie z innej półki, natomiast dalej opowiadania. Mam tutaj coś zupełnie innego. Tangleweed and Bride jest to książka, którą kupiłam razem z Karoliną.
I tutaj mamy coś naprawdę ciekawego i pysznego. Jest to zbiór trzynastu feministycznych retellingów bardzo znanych baśni. I to również nadaje się idealnie do tej kategorii, ale również same baśnie byłyby idealne. Także tu naprawdę w tej kategorii można przebierać, a moją następną i ostatnią propozycją to po prostu komiks bądź powieść graficzna. Ja mam tutaj Royal City, czyli mój taki pierwszy komiks, który ostatnio kupiłam, jeszcze go nie przeczytałam, jeszcze to dalej przede mną. Natomiast myślę, że komiks przeczytałabym na pewno za jednym posiedzeniem, bo e, aż szkoda mi się zawsze odrywać od takiej formy, a jest ona na tyle niewymagająca, że można na nią poświęcić jeden wieczór. Moi kochani, kolejna kategoria, kategoria numer trzy, to wakacyjne kolory na okładce. I kiedy z Karoliną rozmawiałam o tej kategorii, to w mojej głowie była tylko jedna książka, którą, którą kupiłam ostatnio w Pradze i Wam pokazałam. A mówię tutaj o, na szybko chwytam, The Summer of Impossible Things. Te kolory to jest dla mnie definicja lata, definicja wakacji i na pewno ta książka znajdzie się w moim T B R-ze, to mogę Wam już zdradzić tak na pewno. E, dla mnie kolory lata, kolory wakacji to właśnie pomarańcze, czerwienie, żółcie. Dalej mam tutaj kolejną propozycję, e, książkę od Alice Oseman, I was, I Was Born for This. I coś zupełnie z innej półki, dla mnie również bardzo wakacyjnego, kolory takie niebieskie, turkusowe. A mam tutaj książkę dla dzieci, nowość na mojej półce, Hela Foka i historię na fali. To jest, to, to się nazywa dla mnie wakacje. To są dla mnie kolory wakacji, to jest dla mnie definicja lata. Także te książki myślę, że na pewno schrupię sobie w tym maratonie, ale nie podjęłam jeszcze ostatecznej decyzji. Kolejna kategoria, czyli kategoria <laughs> numer cztery, zawsze muszę sobie pomóc, to książka idealna na plażę. I tutaj tak naprawdę miałam zagwozdkę, bo zaczęłam się zastanawiać, co jest dla mnie idealną książką na plażę, gdzie jestem kompletnie osobą nie multitasking i nie potrafię czytać, kiedy jest wokół mnie wiele osób, no chyba że naprawdę się postaram. I przygotowałam trzy propozycje. Przede wszystkim skupiłam się na książkach obyczajowych, książkach nie wymagających wiele od czytelnika. No, na pewno będzie tak w przypadku dwóch moich propozycji, z trzecią może być inaczej. Po pierwsze, coś, co sama planuję czytać w wakacyjną porą, jeśli uda mi się położyć gdzieś na plaży. Współlokatorzy, czyli dość nowa, świeża pozycja od wydawnictwa Albatros i coś, co przywiozłam, moi drodzy, w ten weekend z domku nad jeziorem. Książka, którą zostawiłam tam wiele, wiele lat temu. Dziedzictwo od Katherine Webb. Pamiętam, że czytałam tę książkę podczas pierwszego roku studiów, czyli dawno. I książka niesamowicie mi się podobała, a jest to obyczajówka, w której mieszają się dwie historie. Mamy tutaj parę narracji. Pamiętam, że książka genialna i właśnie Taka książka wydaje mi się być idealna na plażę, na ławkę do miasta, na to ognisko, jakkolwiek wyobrażamy sobie nasz wolny czas. To właśnie coś takiego bym chętnie przeczytała jeszcze raz. I do tej kategorii idealna książka na plażę przygotowałam jeszcze coś zupełnie z innej półki i jest to Only Ever Yours od Louise O'Neill. O tej autorce często słyszycie u mnie na kanale. Jest to autorka, która porusza bardzo ciężkie oraz kontrowersyjne tematy, przede wszystkim feministka i właśnie w takim tonie jest to książka. Nie należy to na pewno do gatunku lekkiej obyczajówki, natomiast jest to coś cięższego, ale dalej moim zdaniem wpisuje się w takiej, w taki schemat książki wakacyjnej, bo z drugiej strony jest to też taki czas, kiedy możemy się wyłożyć na tej plaży, wyłączyć się kompletnie i zapomnieć o czymkolwiek i wtedy taka książka też może być dla nas bardzo ciekawa. Jeszcze rozmawiałam wczoraj z Karoliną, że do tej kategorii idealny byłby również reportaż. Czemu nie? Też możemy się kompletnie wyłączyć i skupić. Także tak naprawdę proponuję Wam tu zupełnie dwie rzeczy. Albo coś, na czym możemy się skupić i właśnie skorzystać z tego czasu na plaży, że nic nas nie musi obchodzić, albo właśnie coś lekkiego. Ja jestem osobą, która wybierze coś zupełnie lekkiego, dlatego że nie potrafię się skupić, kiedy wokół mnie jest głośno, ale nie każdy tak ma, czego zazdroszczę. Moi kochani, przedostatnia kategoria, czyli posłużę się moją listą Wymarzone wakacje, czyli książka, która dzieje się w mieście, państwie, które chcielibyście odwiedzić, bądź została napisana przez autora takiego pochodzenia. Mam tutaj dla Was dwa tytuły i tutaj po pierwsze książka, która musiała się znaleźć w tym filmie, musiałam tylko wybrać dla niej dobrą kategorię, to oczywiście totalny hit zeszłych wakacji, jedna z moich ukochanych książek, Wielka Samotność od Kristin Hannah. Tutaj większa część akcji dzieje się na Alasce i właśnie po przeczytaniu tej książki marzę o tym, aby zobaczyć Alaskę. A z kolei ta mniejsza część akcji dzieje się w Chicago, a Chicago to również dla mnie jedno z takich miejsc, które bardzo chciałabym zobaczyć. I moi drodzy, druga książka w tej kategorii to Syrena i Pani Hancock. E, akcja tej książki toczy się w Londynie. W Londynie byłam nie raz. Jadę też e, właśnie na wakacje do Londynu na bardzo krótką chwilę, ale jadę. Natomiast musiałam do tej kategorii znaleźć książkę, której akcja działaby się w Londynie. Akurat tego jeszcze nie czytałam, także może znajdzie się w moim T B R-ze. Moi kochani, ostatnia kategoria i tak naprawdę kategoria, której kompletnie nie mogło zabraknąć w tym maratonie, to Podmorska przygoda, bo jakżeby inaczej, czyli książka, gdzie akcja dzieje się pod wodą lub na wodzie. I teraz moje propozycje nie będą dla Was żadnym zaskoczeniem. Po pierwsze, The Surface Breaks yy, od Louise O'Neill, o tej autorce już dzisiaj mówiłam. Pokazuję Wam książkę w języku angielskim, natomiast Premiera polska będzie już w lipcu, także idealnie się składa i jest to feministyczny retelling Małej Syrenki, czyli jak najbardziej coś, co dzieje się pod wodą. Na ten moment mogę Wam już zdradzić, że jestem niesamowicie podekscytowana polskim wydaniem tej książki, ponieważ e, jako swój kompletny debiut będę miała nad nią patronat medialny. E, możecie się domyśleć, że jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ tę książkę tutaj pokazuję Wam od dawna i jest to dla mnie hit, e, jeśli chodzi o ten rok. Następna książka, też również żadne dla Was zaskoczenie, to będzie Sea Witch, czyli książka o Urszuli, e, o tej wiedźmie morskiej. Wiedźmę morską jako Urszulę znamy dzięki ekranizacji disneyowskiej, a chodzi tu po prostu o Sea Witch i mamy tutaj historię właśnie Wiedźmy Morskiej. Książkę tę już czytałam, opowiadałam Wam o niej wiele, również o jej polskim tłumaczeniu. Moi kochani, to by było na tyle. Powiedziałam Wam o wszystkich kategoriach, pokazałam Wam moje propozycje. Niedługo pojawi się film z moim T B R-em. Natomiast sądzę, że maraton trwa na tyle długo, że ten, mara-, że ten T B R będzie ulegał pewnym modyfikacjom. Najważniejsze to, tak jak już mówiłam, bez spiny, podchodzimy do tego kompletnie na luzie. No i nazwałyśmy to tak oficjalnie wakacyjny maraton czytelniczy, więc jeśli będziecie mieli ochotę, e, podzielić się z nami waszym T B R-em i chcielibyście, żebyśmy to po prostu z Karoliną zobaczyły, to wstawiajcie zdjęcia właśnie z takimi hashtagami, oznaczajcie mnie, oznaczajcie Karolinę i bawcie się dobrze. Muszę Wam jeszcze raz powiedzieć, że jest to dla mnie niesamowicie ważna sprawa. E, o za-, od zawsze marzyła mi się organizacja maratonu i tak naprawdę z Karoliną super się zgadało na ten temat. I moi drodzy, żeby nie przedłużać, żeby ten film był szybki, dynamiczny, na razie żegnam się z Wami, czekam na propozycje Waszych T B R-ów i na razie do zobaczenia, pa pa!